Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Lwa i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na lipiec. To będą krótkie przesłania na najważniejsze aspekty naszego życia. Miłość, praca, finanse, jak widzi nas góra, wszechświat i co chce nam doradzić na ten miesiąc. Weźmiemy również przesłanie od przewodnictwa bogiń. Właściwie tutaj już wyciągnęłam Wam pierwszą kartę i na koniec czytania karty Lenormand pokażą nam, co będzie się działo na planie wydarzeniowym. Najważniejsze wydarzenia miesiąca, niespodzianki miesiąca, co nas może zaskoczyć. Dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, a kto pisze komentarze. Zachęcam również nowych widzów do subskrybowania kanału, do napisania komentarzy w ramach wymiany energią. I przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent, tam też dla Was będą informacje. I przechodzimy do Waszego rozkładu. Zobaczymy najpierw ogólną energetykę lipca, aurę miesiąca, jak minie miesiąc ogólny dla Was. As Pentakli. Bardzo fajna energia, która zapowiada szanse, dary, możliwości, jakieś nowe początki, szczególnie te początki dotyczą spraw ziemskich, materialnych, zawodowych, biznesowych. To wszystko, co dotyczy też spraw zdrowotnych i powiązanych z ziemią, z ogródkiem, z majątkiem. Pokazano, że dla Was szykują się jakieś dary, możliwości, które będą dane jako potencjał jeszcze. Czyli to trzeba jeszcze rozwinąć, w to trzeba włożyć jeszcze jakiś wysiłek, żeby to rozkwitło na maksa. I o tym też mówi Wasze przesłanie od bogini, Wasze przesłanie od bogini Ein, pełne zaufanie. Podejmij ryzyko i zacznij spełniać swoje najskrytsze pragnienia. Czyli lipiec tutaj będzie sprzyjać samorealizacji, dążeniu do swoich marzeń, do spełnienia swoich celów i planów. I ta energia mówi o tym, że absolutnie tutaj nie trzeba zgadzać się na to, co poniżej waszej poprzeczki. Jakby nie zgadzać się na te rzeczy, które Was niegodne. Tutaj trzeba iść wyżej, trzeba iść dalej, trzeba jakby wierzyć w siebie, w swój potencjał. A Wy to wszystko macie, kochani. Ponieważ lwy to mają, nieraz zapominają, tak? Zdarza się, że lwy mogą wpadać w jakąś ofiarę. Lwam w ogóle nie wolno wchodzić w takie energie, ponieważ lew musi być realizowany, kochani, bo jeżeli lew jest nierealizowany, to on wchodzi w ofiarę i po prostu to najgorsze, co może zrobić lew, przestać wierzyć w siebie, zaczynać narzekać, zaczynać obwiniać, a absolutnie Wam tego nie wolno robić. A zawsze los daje nam jakieś szanse, jakieś dary i ważne to dostrzegać. I lipiec tutaj coś dla Was ciekawego przyniesie, kochani. Może dla kogoś to będzie nowa praca, nowy projekt, nowy pomysł na zarabianie, rozpoczęcie jakiejś nowej relacji, nowej znajomości, nowy sposób na dbanie o siebie, o swoje zdrowie, to jakieś rzeczy, które dotyczą działki, majątku. To wszystko jest jakby taka skoncentrowana energia, która wymaga jeszcze pewnych kroków. Najlepiej małych, ale metodycznych kroków, które z czasem rozwiną się w coś potężnego. Może tak być, że ktoś tutaj przyjdzie do Was z jakąś propozycją. Zobaczymy, jak widzi teraz Was góra, jak widzi Was wszechświat. Pustelnik. Góra Was widzi jako człowieka, który ma już ogromne doświadczenia, który ma dużą wiedzę i duchową, i może to być wiedza w Waszym zawodzie, w jakiejś dziedzinie konkretnej. Może teraz jesteście gdzieś wycofani, bądź jest taka potrzeba, żeby się wycofać, żeby się skupić na sobie. A może idziecie aktywnie w rozwój duchowy, w samopoznanie, w przyswajanie wiedzy bądź nauczanie. I w ogóle możecie być bardzo dobrym nauczycielem. Dosłownie możecie przekazywać jakieś nauki tutaj dla innych ludzi, bądź będąc na własnej ścieżce, idąc za swoją prawdą, zgodnie ze swoją prawdą, zgodnie ze swoimi potrzebami, wy możecie jakby wydeptać drogi jeszcze dla innych, które będą później iść właśnie tą samą ścieżką. Może tak być, że tutaj jakaś też droga przed wami w tym miesiącu.
Rada taka, żeby poznawać dalej siebie, swoje potrzeby i za tym podążać. Nawet jeżeli Was nikt nie wspiera w tym. Góra Was wspiera. Wasze wyższe ja, wasze aniołowie, cały wszechświat Was wspiera. Sfera zawodowa, zobaczymy. Karta Śmierć, Wielki Arkan. Tutaj niektóre z Was na przykład zmieniają pracę. A może to być też taka poważna zmiana na ścieżce zawodowej. Może ktoś przechodzi na emeryturę, może ktoś całkowicie zmienia zawód, w ogóle przechodzi na jakąś inną branżę. Może tak być, że jakieś zmiany idą w tym samym miejscu, czyli zostajecie w tym samym miejscu, ale tam odbywają się jakieś zmiany. Zmieniają się ludzie, zmienia się kierownictwo na przykład, zmieniają się jakieś zasady. Może tutaj chodzić o jakieś podwyżki, kochani, w tym miesiącu. Może chodzić o dodatkową pracę. Też karta śmierci nieraz pokazuje sytuację, kiedy coś idzie niezgodnie z planem, coś się zmienia, albo grafik na przykład się zmienia, albo urlop na przykład się zmienia. Idą jakieś niespodzianki i pod te niespodzianki musimy jakby szybko dostosować się, zmieniać plany. Może tak być, że jakaś osoba spod znaku Skorpiona poprzez aspekt pracy będzie z Wami się kontaktować i będzie przedstawiać dla Was ważne znaczenia w tym miesiącu. Albo jakoś wpływać na przykład na Waszą sferę zawodową. Taka osoba. Co u nas w sferze finansów? Rycerz kielichów. Taka dynamiczna energia, która mówi o tym, że wszystko, co dotyczy finansów, może być teraz u Was w trakcie zmiany. To też taka energia, która pokazuje, że pieniądze mogą do Was iść od kogoś, tak? To może być konkretna osoba, partner na przykład życiowy, to może być też jakaś instytucja, coś, co Wam się przysługuje, na przykład jakaś pomoc, jakieś dodatkowe wpłaty, to jakieś dodatkowe pieniądze. To również Wasza energia, która pokazuje pomaganie, czyli tutaj możecie pomagać komuś ze swojego bliskiego otoczenia, możecie być Tutaj w jakichś charytatywnych rzeczach uczestniczyć. To też pieniądze, które idą dodatkowo z pasji. Coś robicie pasjonalnie, z serca i poprzez to idą też pieniądze dodatkowo do oficjalnej pracy na przykład. A to też możliwość pomagać komuś i coś, co się wiąże z wyjazdem, na przykład pieniądze na wyjazd w jakieś piękne miejsce u Was w tym miesiącu będą. Pieniądze na pasję, pieniądze na coś, co sprawi Wam ogromną przyjemność i frajdę. Zobaczymy, co w miłości. Dla singli, dla tych, kto w relacjach niejasnych, relacjach bez kontaktu na przykład. Dla tych, kto jest w stałych związkach. I co nowego, co Was może zaskoczyć, jakie zmiany. Znaczy, ja podzieliłam tutaj na trzy grupy, ale czytanie jest ogólne i z każdej karty dla Was może być przekaz niezależnie od tego, w jakiej Wy jesteście sytuacji. Czy jesteście singlami, czy jesteście w związku, czy Wasza sytuacja jest niejasna. Dla singli karta Słońce. Karta Słońca dla kobiet pokazuje mężczyznę, kochani. Pokazuje mężczyznę w bardzo silnej takiej męskiej energii, który może aktywnie zabiegać, który może bardzo aktywnie pokazywać swoje zainteresowanie, swoje zaangażowanie, wręcz przesadnie nawet. To ktoś, kto chce pokazać siebie na maksa. Ktoś, kto chce zrobić wrażenie na Was. Nieraz ta energia pokazuje młodszego mężczyznę, ale niekoniecznie. Oczywiście czytanie tutaj ogólne, ale tu o wiek byłoby trudno mówić, ale dla kogoś ta informacja będzie aktualna. Jeżeli mężczyźni mnie oglądają, to będzie nieco inaczej. Tutaj może być wasze jakby zaangażowanie, wam może ktoś się podobać i wy będziecie chcieli coś zrobić jakby w kierunku tej kobiety, pokazać swoje zaangażowanie, zainteresowanie, możliwe spotkania też, gdzie zaczyna iskrzyć. Zaczyna iskrzyć, kiedy tutaj pojawia się takie ciepło, pojawia się radość. To też jako wydarzenie, to znajomości gdzieś, gdzie są imprezy, gdzie są jakieś odpoczynki, gdzie ludzie się cieszą, gdzie ludzie się bawią. Dla tych, kto jest w relacjach niejasnych. Tutaj energia, która nie zapowiada bardzo poważnych zmian, taka bierna energia, wycofana. Ale tutaj mogą być podjęte ważne decyzje. I w ogóle pojawia się możliwość lepiej przemyśleć tutaj jakieś rzeczy.
Przeanalizować może swoje poprzednie decyzje, może pomyśleć o tym, co będzie, jeżeli zrobię tak albo inaczej. Szczególnie, kochani, tutaj może być jakaś aktywność w pełni. Na pełni możecie być bardziej wrażliwi odnośnie tej relacji, możecie dostawać jakieś informacje od tej osoby, bądź możecie bardziej czuć to, co się dzieje pomiędzy wami. No i tutaj tak, albo podjęta jakaś decyzja już jest, albo będziecie jeszcze się zastanawiać. To też taka energia, która pomaga nam zaakceptować jakieś rzeczy. Coś się wydarzyło, coś się zadziało, może był jakiś konflikt, odcięcie, zakończenie relacji, nawet jakieś tam, kochani, prawne rzeczy. To w dwójce my jakby próbujemy dojść do siebie, my próbujemy zaakceptować to, co się zadziało pomiędzy nami i przemyśleć, co dalej robić. Właśnie tutaj taka energia wyszła dla Was. Dla tych, kto jest w stałych związkach, szóstka pentakli. W plusie. To bardzo harmonijny związek, kiedy człowiek daje i dostaje w zamian. Natomiast też przypomina, że jeżeli dajesz dużo od siebie, to nie przesadzaj z tym, ponieważ możesz stworzyć dookoła siebie pasożytów, którzy wszyscy od ciebie czegoś chcą. Daj, daj, daj. Z drugiej strony, jeżeli oczekujesz dużo od swojego partnera, pamiętaj, że też powinieneś dawać. Powinnaś dawać. Jakby tutaj główne pytanie, równowaga w relacji pomiędzy braniem a dawaniem. Może coś będzie wymagało jakiegoś wyrównania w relacji. Może chodzić też o sprawy stricte bytowe, ponieważ tutaj u nas wyszła taka energia, która nieraz pokazuje jakieś remonty, jakieś wspólne inwestycje, jakieś materialne rzeczy, kiedy ludzie wspólnie pracują na to, żeby mieć dostatek materialny, żeby mieć piękny dom, żeby mieć tam dobry samochód, żeby tworzyć taki grunt i fundament. Na nowe energie, trójka pentakli. To tak, to przyjście na przykład nowych klientów, nowych znajomości zawodowych, to też zlecenia, kiedy możecie mieć jakieś zlecenie dla fachowców, współpracę z jakimś fachowcem. To remonty, naprawy.
To też udzielanie się w jakichś grupach, stowarzyszeniach, jakby kiedy człowiek bierze udział w jakiejś grupie i w tej grupie wspólne zainteresowanie, ludzie razem coś robią, coś tworzą. I zobaczymy, jakie tutaj będą najważniejsze wydarzenia w lipcu dla Was. Tutaj można wybrać jedną, dwie albo oglądać w całości. Numer 1. Pokazano, że tutaj dla Was będzie niespodzianką albo dość ważnym wydarzeniem jakaś rozmowa bądź prowadzenie komunikacji. I tutaj tak, ta komunikacja może być taka dość ciężka, ponieważ tutaj u nas wyszła żmija. Co to oznacza? To może być trudna osoba, to jakaś zazdrosna osoba na przykład, osoba, która jest fałszywa, która udaje kogoś innego. Też tutaj jest ostrzeżenie przed jakimiś plotkami, pomówieniami. To też ktoś, kto jest zazdrosny. Takie konflikty też to mogą być. I tutaj tak, albo to jest konkretna kobieta, żmija o tym mówi, bądź to wejście w jakiś konflikt, który wymaga wyjaśnienia, jakby coś trzeba obgadać. Może chodzić też o jakiś silny strach, że jakby jest chęć coś zrobić, z czymś ruszyć, ale temu towarzyszy jakiś silny strach, może strach przed mówieniem, przed występowaniem, ale dacie radę, pokonacie to. Może też chodzić o jakąś umowę, jakiś kontrakt, bo przy ptakach to jakieś biznesowe też rzeczy. Tutaj może chodzić o jakieś transakcje, o jakieś umowy, ale temu towarzyszy jakiś strach, niepewność, może nawet trudności w komunikacji. No i kochani, tutaj może u niektórych być kontakt z toksyczną osobą, z ciężką osobą, z którą bardzo ciężko się rozmawia, trudno się dogadać. Idziemy dalej, numer 2.
Co dla Was tutaj będzie niespodzianką albo najważniejszym wydarzeniem? Bukiet i koniczyna. To jakieś dodatkowe pieniądze, to jakiś zakup piękny, to zabiegi kosmetyczne, upiększanie siebie, to dobre kontakty z kobietami, to randka. Również prezent, kochani, to może być prezent, to może być jakiś udany zakup. Droga, tutaj może chodzić o drogę, skuteczna, udana droga. Gdzieś pojechaliście, poszło wszystko dobrze, zgodnie z planem i tutaj macie dobre rezultaty tego wyjazdu. Numer 3, najważniejsze wydarzenia albo niespodzianka. Tutaj pokazano, że zwątpienie, niepewność. Może chodzić też o takie ocenianie, że jakaś decyzja była wcześniej podjęta zła. Tutaj nawet nie wydarzenie, tutaj zamartwianie o coś, że było coś kiedyś źle zrobione, że ktoś coś źle zrobił, bądź tutaj taka postawa, że coś wcześniej było zrobione źle, że trzeba było podejmować inną decyzję. I temu towarzyszy jakiś stres, strach. To też niemożność podjęcia decyzji. Kiedy ciągle zmienia się zdanie, to raz myślę, że tak lepiej, później myślę, że tak jest lepiej. I poprzez to się stresuję. Może tak być, że ktoś nie może podjąć decyzji, ktoś nie może się zdecydować, ktoś miesza, zmienia swoje zdanie, raz wam mówi tak, raz tak, później jeszcze tak i poprzez to idzie marnowanie czasu, marnowanie energii. Tutaj może chodzić też u niektórych o spotkanie z jakąś kobietą, które dla Was będzie ważne. Spotkanie, komunikacja z jakąś kobietą. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.